Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnych zmaganiach zdrapkowych z jubilotką. Z pechową jubilotką, bo na chwilę obecną, jak sami widzieliście, to jest jakaś tragedia. Moi drodzy, drapiemy dzisiaj 6 sztuk i oczywiście z tej pechowej paczki, która jeszcze nie dała mi nic, jak sami żeście widzieli moje poprzednie odcinki. Łącznie jestem już stratny 70 zł, bo 7 zdrapek było pustych. Na premierce było 5, no i później na następny dzień, wczoraj, robiłem draping rywalizacji takiej zdrapkowej, gdzie też były dwie puste. Także mam nadzieję, że jakiegoś rodzynka tutaj znajdziemy. Inwestycja 6 dyszek. Moi drodzy, zapraszam do oglądania. Już na wstępie proszę, zostawcie mi łapeczkę w górze. No i zaczynamy, zaczynamy. Jak ktoś ogląda, to może już w tej chwili napisać komentarz. Przepraszam, jeszcze tak obniżę. Jak myśli, co uda się dzisiaj wygrać i czy w ogóle coś się uda dzisiaj wygrać? <laughs> To jest zasadnicze pytanie. Bo co do jubilotki, można mieć po moich ostatnich drapingach wiele do życzenia. Dobrze, także zaczynamy. Jubilotka, drapiemy nasze wygrywające liczby. Także dzisiaj się wszystko okaże. Czy może wyjdziemy na plus i jubilotka przeprosi. To tylko i wyłącznie na tym odcinku. Kolejnego już nie będzie. <laughs> Dobra, 36, 28, 6, 40, 11. To są nasze wygrywające liczby. Dobra. 32 nie widzę. 27 nie widzę. 21 nie widzę. 38 nie ma. Oraz 14, moi drodzy, także pusto. Idziemy sobie dalej. Dalej mamy, kochani, jest totalizator. W zdrapce z numerem 25, także tu jest na pewno wygrana. Także no, na pewno mamy dyszkę, ale może być więcej. Także lecimy dalej. 4, 34, 39. Ok, idziemy dalej. Dalej mamy, kochani, 25, 24, 35, blisko, ale daleko. 22 i 29 blisko. Dobra. No i dalej mamy jedyneczkę, 26, dwunastkę, osiemnastkę oraz 23. No dobra. Jak ja to wcześniej mówiłem, szukamy orderu. <laughs> Tak jakoś mi się powiedziało, bo tak mi to wyglądało, ale nieważne. Mamy totalizator, a pod totalizatorem mamy Zawrotne, potężne, jakże wielkie 10 zł. Ok, także mamy dyszkę, moi drodzy. Pierwsza wygrana w jubilotce. Szał. Szał by night normalnie. Idziemy dalej. Dalej mamy z numerem 19 zdrapkę. 1, 23, 33, 22 oraz 30. Ok. No i szukamy dalej wygranych. 25, trójeczka, szesnastka, 35 nie ma i piąteczka też nie ma. Idziemy dalej. Dalej mamy 37, 12, 13, 29 oraz 26. Idziemy dalej. Ósemeczka, czternastka, 27, siódemka oraz 21, 24, 39, szósteczka. Dalej mamy dziewiętnastkę oraz dwójkę. Także wychodzi na to, że zdrapka jest pusta, wszystko się zgadza, E, B, F, wszystko się zgadza. Dobra, idziemy dalej. Drapiemy kolejną zdrapkę, zdrapka z numerem 14. No i dobra, lecimy. 35, 28, 38, 29 oraz siódemka. Ok, także mamy podrapane nasze wygrywające liczby. Ok, lecimy. A tu mamy 33. O, moi drodzy, jest druga wygrana. Mamy totalizator. Dobra, także już mamy na pewno dwie dychy podczas dzisiejszego drapingu. 24, 11, dziewiątka. O, zapomniałem. 15, 26, 30. Nie mamy, dobra, idziemy dalej. Dalej mamy jedynkę, 36. Tu nie ma już liczb? Nie ma. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy 40, ósemkę, a mamy siódemkę. Ło, pod ósemką, patrzcie. <laughs> Hehe, tysiączek. Byłoby miło. I to jak? Dalej mamy dwójeczkę i piątkę, dobra. I już zbliżamy się do końca tej zdrapki. 37, 13, 27, 34 oraz 14. No dobra. No to sprawdzamy, co się kryje pod totalizatorem. Mamy, moi drodzy, kolejny zwrot, kolejną dychę.
Póki co dwa totalizatory znalezione. No idziemy dalej. Kolejna zdrapka z numerem 11. Dzień moich urodzin. No dobra, zobaczymy, czy dzień moich urodzin będzie szczęśliwy w jubilotce. 32, 18, 23, 39 oraz 13. No i dobra, mamy podrapane. No to szukamy. 31, 24, 15, szósteczka i dziewiętnastka, pusto. 35, siódemka, 33, 34, nie ma, dobra. Oraz 25, połowa za nami. No to dalej mamy jedyneczkę, 28, piąteczkę, jedenastkę i dziewiątkę. Pusto. No i już zbliżamy się do końca. Mamy 22, 21, 17, 12 i, moi drodzy, 38. Wychodzi na to, że pusto. Wszystko się zgadza. T, B, A, różne literki kontrolne. Moi drodzy, jeszcze mamy dwie zdrapeczki do końca. Zdrapka z numerem 8 tymczasem. No i drapiemy. 5, 40, 11, trójeczka oraz 30. Dobrze. Szukamy. 13, 12, czwóreczka, 28 oraz, moi drodzy, 37. Idziemy dalej. Dalej mamy 39, 19, 32, 31, 15. Szukamy dalej. 16, 25. Już tak chcę też mało wiele szybko to drapać. Szósteczka i dziewiątka. Nie widzę. Idziemy dalej. Dalej mamy 29 obok. Jedyneczka nie mamy. 33 nie mamy. Dwójeczka, dwójeczki nie ma i 26 wychodzi na to, że pusto. Tak jest, różne literki kontrolne F, G są. Dobra. No i moi drodzy, ostatnia zdrapeczka, ostatnia jubilotka z numerem drugim. Także zobaczymy, czy zdrapka z numerem drugim skrywa potężną wygraną. <laughs> 32, 22, 13, 34 oraz 12.
Ok, no to szukamy. Póki co 25, 18, 14, 27 i 16. To by było na tyle. Szukamy dalej. 39, 21, 29, dziewiątka oraz jedenastka. No to dalej. 40, trójeczka, 26, 19 i 35. Nie ma. No i moi drodzy, ósemeczka, piętnastka, 32 jest wygrana, jest wygrana, jest wygrana. Na koniec dwójeczka, 38. No dobra, sprawdzamy. Po 32 mamy 10 zł, czyli wychodzi na to, że w tej zdrapce i w ogóle dzisiaj mieliśmy same zwroty TTT. Sprawdzimy, czy tutaj, czekajcie, moi drodzy, o, dobra. Czyli TTT dyszka. Tu powinno też być TTT, tak jest, wszystko się zgadza. No i tu również powinno być TTT. Wszystko gra. No dobra, moi drodzy. Także 3 zdrapki przegrały, 3 zdrapki wygrały. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Mamy 3 zwroty, także mamy 30 zł. Jakbym miał to podsumowywać, to łącznie na zdrapki było 130, tak, 130 zł, z czego odzyskałem tylko 30, jeśli chodzi o jubilotkę. Także no u mnie wypadła, no to jest chyba jedna ze zdrapek, która naprawdę najsłabiej na moim kanale wypadła. Szkoda, że to trafiło na edycję jubileuszową, bo nie wygląda to za dobrze. Nie będę mówił, że jest zarąbiaście, <laughs> jak jest beznadziaście, nie? <laughs> Dobra, moi drodzy, także mimo wszystko ja się z wami żegnam. Zostawiajcie łapeczki w górze. Zapraszam do subskrypcji i widzimy się w kolejnych odcinkach zdrapkowych. Jak będzie dużo łapeczek w górze, no to coś dla was na jutro przygotuję. Żegnam się, miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!